Dawno nas nie było w Palionowicach, już się boję, co tam mogło się takiego wydarzyć. Sami widzieliście to, że u Paliona rzeczy zmieniają się bardzo szybko. Wystarczyło kilka dni, żeby po prostu z jego wioski, która praktycznie była niczym, zmieniło się to wszystko w metropolię. Jest tam teraz wieżowiec, a nawet dwa wieżowce, jakiś przeogromny most i tak dalej, i tak dalej, więc dzieje się. A pamiętajcie, że mnie na Palionowicach coś dawno nie było, bo oczywiście śledziłem Matrunera, bo Matruner niestety odszedł również z Wojanowic, więc mamy i Paliona, i Matrunera, którzy już nie są razem z nami w wiosce i założyli własne wioski. Więc dzisiaj pójdziemy do wioski Paliona. Słuchajcie, ja już tutaj przygotowałem sobie niewidki, oczywiście mam jak zwykle tutaj przed odcinkiem przygotowane. Mam tutaj również jedzonko na zapas, chociaż spójrzcie, mam tego jedzonka całkiem dużo. Dużo pieczonego schabu, dużo tej baraniny również pieczonej, więc myślę, że spokojnie nam to wystarczy. I co? Ja zakładam zbrojkę i od razu bez zbędnego przedłużania, słuchajcie ludzie, lecę do portalu, do Netheru. Oczywiście w Netherze mamy przejście, które prowadzi do Palionowic w o wiele szybszy sposób, więc tam też sobie pójdziemy. A wy oczywiście subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić tego, co się teraz dzieje na Wojanowicach i poza nimi, bo sami widzicie, że najpierw Palion, teraz Matruner, cały czas coś się dzieje, więc subskrypcja z dzwoneczkiem jest mega ważna oraz oczywiście zapraszam was do sklepu, żebyście dołączyli do teamu Wojana. Normalnie w pierwszej linii opisu, jeżeli chcecie takie przekozackie koszulki, takie opaski i wiele, wiele więcej, to zapraszam. Pierwsza linia opisu i pamiętajcie, że każdy przedmiot otrzymuje zdjęcie moje z moim autografem, który ręcznie podpisywałem. Każdy przedmiot, więc macie pewność, że na pewno coś takiego dostaniecie, a my szybko zmykamy do Palionowic. Będziemy się już tam widzieć. Okej, postanowiłem wam zaoszczędzić tej całej przygody, czyli trasy tutaj, ponieważ jest to naprawdę, no, długa trasa. Elo lamusie, ale rozwaliłem tego pająka. I słuchajcie, jesteśmy w Palionowicach i ojejku, dobra. Już widzimy, że pierwsze rzeczy się nam tutaj pojawiają. Ja na pewno już zwiększę render distance, bo to, co się tutaj będzie działo, może nas naprawdę przerosnąć, słuchajcie. Palion, sami widzieliście, jakie rzeczy potrafił tutaj budować. O, w ogóle ja wchodzę jak do siebie, słuchajcie, zapomniałem w ogóle niewidki. Dobra, szybko, niewidka, co jest grane? Wojtas, coś ty zrobił? Ja cię kręcę, jakby Palion tutaj gdzieś był blisko, on by mnie zauważył, to byłby w ogóle koniec tego odcinka, nie? Co by się miało wydarzyć teraz? Dobra, wchodzimy. Okej, wow, tutaj ogarnął sobie pełno villagerów, spójrzcie na to, ma tutaj już dużo villagerów, tutaj nowy domek jest, tutaj kolejny nowy domek, więc... O, a tutaj jest sam Palion, dobra, co on tutaj kombinuje? No on tam sobie coś śpi sobie, czy leży jakoś śmiesznie. Dobra, podejdźmy do niego, sprawdźmy. Lol, dobra, nie wiem. Słuchajcie, Palion żyje zawsze w swoim świecie, musicie to przyznać. Patrzcie zresztą, co robi. A ty, Geralt, patrz, on ma własnego Geralda nawet tutaj. Co jest grane? Ale dobra, mnie najbardziej ciekawi jednak to, co się dzieje, znajduje tam. Co to jest, ludzie? Co on tutaj wybudował? Dobra, może, nie, na początku śledźmy go. Ej, czekaj, zniknął. <gasps> Zniknął, ty, gdzie on jest? Ej, on kompletnie zniknął. Nie ma go tutaj nigdzie?
O, jest nagle, dobra, pojawił się, nie wiem czemu tak nagle, ale okej, może shifta używał jakoś. Dobra, popatrzmy na niego tutaj. Rzuca fajerwerkami, okej, po prostu się chyba jakoś dobrze bawi. Dobra, posprawdzajmy, nie, dobra, słuchajcie, ja idę do tego miejsca. <gasps> O nie, jestem mega blisko, okej, dobra. Okej, dobra, pobiegł tam, okej. Pójdźmy, może coś się dowiemy dzięki niemu, bo słuchajcie, no w Palionowicach nas tutaj naprawdę bardzo dawno nie było. Na to, co ostatnio się działo, to naprawdę non stop coś się dzieje. Tutaj matruner odchodzi, tutaj to i nawet nie było mnie w Palionowicach za często. Okej, wchodzi tutaj do środka i tutaj coś się zmieniło? Nie. On postanowił dodać główki, moje główki do swojego skarbcu Palionowic, czajcie? Czyli ja jestem oficjalnie jakby takim skarbem, słuchajcie, skoro on mnie dodaje do swojego skarbca. Ale dobra, on tam leci na górę. Ojejku, ile tam jest strzał. On tutaj musiał się wcześniej jeszcze bawić. Mnie, a no i czekaj, co on rozwala ten śnieg? Nie wiem. Mnie najbardziej ciekawi właśnie to, co jest tutaj. <gasps> Jocie, panie, kręcę, nie wierzę, co jest grane. On tu wybudował statek. Co? No tu zrobił statek. Normalny, normalnych rozmiarów statek tutaj wybudował. Czy wy to widzicie? I tutaj patrzcie, macie taki pomost, który prowadzi prosto na stateczek. <gasps> What? On, jak... <laughs> Hej, mignął mi się tam, słuchajcie, palion tam mignął mi się. On tam poleciał elytrą. Jest na samej górze tego statku. W ogóle patrzcie, jaki ten statek ładny jest, jak on wygląda, jak się prezentuje. Ej, przyznajcie, że ten statek jest ładny. I co tam palion robi właściwie? Okej, on schodzi i ma znowu moją główkę. Ja jak widzę jego z moją główką, to ja już się boję, więc naprawdę nie wiem, co tutaj się może wydarzyć. Dobra, chodźmy w takim razie. Ej, w ogóle patrzcie, jakie fajne przejście, jakie tutaj <gasps> Ojejku, on tutaj już jest. Dobra, ja stąd uciekam. Dobra. A nie, on sobie po prostu tutaj wchodzi na górę. Okej, swoją drogą znowu zaczęło padać, ale tutaj na szczęście pada deszcz, już nie śnieg, okej. Dobra, podejdźmy sobie tu. On tam coś kmini na dole, co on tam komini? Ojejku, nie, dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Ojejku, czemu on jest tak blisko? <laughs> Haha, do wody. Ale jazda. Słuchajcie, mam nadzieję, że mnie nie zauważył, ale byłem tak blisko, słuchajcie, jego, że to jest cud, że on mnie w ogóle nie zauważył. Ale nie widział mnie, okej. Jakby co, wskakuje do wody po prostu. I co on tutaj teraz robi? Wskoczył też do wody. Dobra, wejdźmy sobie na ten statek, sprawdźmy sobie, co tutaj jest grane. Ale jazda, słuchajcie. Czuję się jak prawdziwy kapitan statku tutaj. Ale ładnie to zrobił, musicie to przyznać. I jest to... A tam, co tam robi lisek? Ale lisek słodki. Co u niego robi lisek? Musiał sobie też ogarnąć liski, ale fajnie. Ej, szczerze, statek naprawdę wybudował przekozacki. Musicie to przyznać. Jest, naprawdę, robi wrażenie. Dobra, spróbujmy na sam czubek się tutaj dostać. Ja, jak to się prezentuje. Ile nam zostało niewidki? 4 minuty, więc jeszcze mamy czasu, okej. Sprawdźmy sobie, co tutaj jest na dole. To nas ciekawi, może tutaj kryją się jakieś rzeczy. Dobra, szybko wchodzimy i zamykamy za sobą. Uwaga.
Okej. What? Tutaj jest pełno moich główek. <laughs> O nie, co Palion ma z tymi moimi główkami? No okej, tutaj ma pełno obrazów. No i to w sumie wszystko. Czyli tutaj ma biednie tak szczerze. Dobra, wyjdźmy w takim razie szybciutko stąd. O nie, on tutaj już idzie. Ale został ostrzelony, co jest grane? Czemu on ma tyle strzał w sobie? Dobra, nie wiem. Okej, on wraca sobie z powrotem tutaj na dół. Atakują go te lamusy, widzicie, znowu. Dobra, i spójrzmy, co on tutaj kombinuje. Będziemy może tutaj z góry go obserwować. Ja tam nie chcę wskakiwać, bo wiecie, jeszcze może mnie zauważyć jakimś cudem. Nie zostało mi dużo niewidki, więc nie mogę ryzykować. Póki co Palion kręci się tutaj. Okej, my sobie tutaj tak bezpiecznie zostaniemy, zachowamy dystans i będziemy obserwować, co on tutaj robi pod tym statkiem. Patrzcie, możemy go w sumie nawet z tej strony obserwować, widzicie? I jest jego nick, okej, sprawdźmy. Nie no, on tutaj po prostu się kręci, może tam dodaje moje główki, kto wie, nie? W końcu tam tych moich główek jest dużo, ale zdaniem Paliona pewnie zawsze może być ich więcej. O panie, dobra, na szczęście mnie tutaj nie zauważył i poszedł dalej, okej. Oj, dobra. Okej, wziął znowu elytrę i te lamusy go znowu atakują. Okej, poleciał, poleciał daleko. No dobra, pójdźmy dalej po Palionowicach, sprawdzimy, co tutaj jest grane więcej, co tutaj się dzieje jeszcze, czy Palion może coś jeszcze wybudował, coś jeszcze przed nami ukrywa. O, a ten domek co to jest? Tego domku tutaj nie widziałem. What? Tutaj jest takie, wiecie, tutaj jest miejsce dla lisków. On ma białego liska. Wow, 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 okej. On ma białego liska, patrzcie na to. Ale słodziak mały, słodziatki. Trzymaj jedzonko, biały lisku. Ała, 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 trzymaj jedzonko. Nie chcesz? Nie chcesz jedzonka? Trzymaj jedzonko. O, dostał jedzonko. Ale słodkie liski tutaj ma Palion. Jeszcze takie liski polarne, patrzcie, on trzyma w pyszczku jedzonko. Ale jazda. <laughs> Ale fajnie. O, nagle wszystkie przyszły. O nie, no nie mogę teraz otworzyć tej furtki, bo one wszystkie uciekną. Okej, udało mi się szybko stąd ucieknąć. Słuchajcie, zostały mi 2 minutki niewidki, może to jest czas, żeby wypić kolejną. Bo jak wiecie, ja zawsze się spóźniam z niewidką. Zawsze przeoczę, kiedy ona się kończy, więc to jest odpowiedni czas, żeby wypić kolejną niewidkę. Ale swoją drogą, no fajna, bardzo fajna miejscówka dla lisków. Chociaż w sumie, nie wiem, tak zauważyłem ostatnio, ludzie, że ja tak trochę się przyzwyczaiłem do tego, że Palion w ogóle nie jest z nami, że Palion w ogóle z nami nie mieszka, że opuścił Wojanowice. I coraz bardziej jakby odchodzi ode mnie myśl, że on może wrócić. Zresztą no spójrzcie na to, co tutaj się dzieje. Co on tutaj zrobił. To już nie jest normalna wioska, słuchajcie, to jest po prostu miasto. To jest miasto, wybudował miasto na Palionowicach. Po prostu Palionowice to miasto.
I on tutaj zostanie. Nie przekonamy go już. Musimy się jakoś z tym pogodzić. Zostaje jeszcze szansa, żeby namówić Matrunera na to, żeby powrócił. Ale przyznajcie, że to, co ostatnio się również działo między Matrunerem a Palionem, było co najmniej dziwne, ponieważ w ostatnim czasie dosyć szybko Matruner zdecydował się opuścić również Wojanowice w podobnym czasie co Palion. Możliwe, że razem coś knują. Poza tym w ostatnim odcinku Palion był w wiosce u Matrunera, na Matrunerowicach, więc coś jest grane. Skąd mógł wiedzieć, że w ogóle tam jest jego wioska? Dobra, czy coś jeszcze? Gdzie jest? Palion tutaj gdzieś jest? Czekaj. Nie, tutaj się już nie kręci. O, znowu tutaj leci. Okej. Po prostu sobie... Ojejku, jaki on jest obity od strzał. Patrzcie na to, ma wszędzie strzały. Co? Ej, dobrze, że akurat wyszliśmy, słuchajcie, bo on akurat przyszedł do tych lisków. Pewnie przyszedł je jakoś nakarmić albo rozmnożyć, kto wie. Ale patrzcie, akurat tam przyszedł, ma na sobie pełno strzał. Właściwie nie wiem, co te strzały na nim robią, ale wygląda to co najmniej dziwnie. Okej, no dobra, poszedł sobie dalej. Oj, może ja tutaj się wycofam. Okej, wejdę sobie na to drzewko, tutaj będzie bardziej bezpiecznie. I co? Zdjął sobie zbrojkę. Okej. I co dalej? I lata sobie tutaj, po prostu sobie chodzi. Dobra. Okej, zeskoczył sobie tam na dół. Pamiętajcie subskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Niedługo będziemy rozmawiać z Kati, ponieważ mam nadzieję, że Kati nie odejdzie z Wojanowic. Będziemy z nią rozmawiać na ten temat. I teraz patrzcie na to! On bije golema! <laughs> Patrz na to! I golem chce mu dać... On zginie! On zginie! Patrz na to! Patrz na to! On zginie! Przecież on nie ma zbrojki, a golem go uderzył. Patrz na to, okej, ubrał zbrojkę, ale golem go prawie rozwalił. Teraz golem po niego idzie? Okej, odpuścił. Ale jazda, ty, na naszych oczach palion by zginął. Co jest grane? Nie, to byłoby za mocne. Okej, 5,5 minuty niewidki. W sumie nie dzieje się tutaj aż tak dużo. Myślałem szczerze, że palion zrobi więcej, ale jednak nie. Jednak tutaj został sobie, póki co, zrobił chyba co musiał i teraz sobie po prostu tutaj żyje. Nie rozbudowuje się jakoś dużo więcej. No patrz, znowu zaatakuje tego golema. Znowu ma do niego jakiś problem. Co ty masz problem do Geralda? Jaki ty masz do niego problem? Nie no, mam nadzieję, że nie zabije go Geralt, co nie? Okej, biegnie sobie dalej. Ja jeszcze mam niewidkę, więc spokojnie. Patrz, zabudował go. Okej, nie przejdzie teraz. Dobra. No to jest jakiś plan, tylko po co się w niego zaczepiałeś? No i wraca na statek. Co on chce? Odpłynąć teraz? Dobra, chodźmy sprawdzić w takim razie za nim. Może, a właśnie, bo on tam coś się kręcił na dole. Dobra, i możliwe... Ej, ej, co? Ej, chwileczkę. Czekaj, czy on nacisnął shifta, czy on właśnie zniknął? Sami widzieliście, jak znika jego nick. On tutaj był. On tutaj był, w tym miejscu. Gdzie on jest? Gdzie jest jego nick? Ej, ja zgubiłem go. Albo na shifcie jest, na shifcie, nie ma innej opcji, słuchajcie. On musi być na shifcie. Dobra, wiecie co? Naprawdę mnie to zdziwiło. Zejdźmy sobie tutaj w takim razie, po cichutku.
Ej, lol, nie ma go tu! Gdzie jest Palion? No, ojejku, muszę to naprawić. On tutaj był, słuchajcie, tutaj był i zniknął jego nick. Tak sobie tutaj stał, elo. I na shifcie musiał tutaj gdzieś być, ale on kompletnie zniknął. Gdzie on się ukrył? Ej. <gasps> Ojejku, tutaj jest gdzieś jakieś tajne przejście na pewno. W tym jednym z obrazów. Na pewno gdzieś tutaj jest tajne przejście. Musimy je tylko teraz tutaj znaleźć. Gdzie ono może być? No nic, słuchajcie, zabieramy się <laughs> do przeszukania tego wszystkiego. Dobra, czy tutaj jest gdzieś... Jest! Jest wyjście! Dobra, udało mi się, znalazłem jego tajną kolejną bazę. Słuchajcie, ja co chwilę znajduję jego tajne bazy. On nie zdaje sobie z tego sprawy, ale mi się to za każdym razem udaje. On nigdy nie schowa się dobrze przede mną. Co to jest? Przejście do Matrunerowic. Że co? Ej, w ogóle... Co? Czekaj, przejście do to jest przejście do Netheru. Ja rozumiem, może Palion sobie zrobił takie przejście do Netheru zwykłe. Słuchajcie. Takie po prostu w statku, w sumie takie wiecie, ukryta baza z przejściem do Netheru. Ale czemu to jest przejście podpisane do Matrunerowic? Czy ten portal przenosi do Matrunerowic? Nie, to byłoby niemożliwe. Nie no, w Minecrafcie nie istnieją takie rzeczy, nie oszukujmy się, słuchajcie, w Minecrafcie takich rzeczy nie ma. Portale nie przenoszą, portale przenoszą do Netheru, ale nie na inną część jakby mapy, to jest niemożliwe, więc jakby... To nie byłoby realne, więc to musi być jakiś albo prank po stronie Paliona. Boję się, że to może być prank i na przykład, a jeżeli on wie o tym, że go szpieguje i na przykład w Netherze zrobił na mnie pułapkę. Ej, to jest jakiś plan. Słuchajcie, no to by tłumaczyło wszystko to, że zniknął. Zniknął, bo przeniosło go do Netheru. Nie no, ale dobra, nie ma co się zastanawiać. Pozostało nam już chyba tylko wejść do tego portalu i dowiedzieć się, co jest grane. Więc ja wypijam moją ostatnią potkę na niewidzialność. Okej. No i co? Ruszamy. Jeżeli to jest faktycznie przejście do Matrunerowic. Nie, ja tego w ogóle nie przyjmuję do wiadomości. Okej, przechodzimy, uwaga. Okej, ale mnie dziwnie laguje. Nie. Nie, to się nie udało. To się nie udało. Czemu ja jestem w Matrunerowicach? To są Matrunerowice. Poznaję, tutaj jest biom, słuchajcie, ten, który jest. Zresztą ja jestem w kopalni. A Matruner miał pełno kopalni przy swojej wiosce. Jestem w Matrunerowicach, ludzie. Nie przyniosło mnie do Netheru. Co jest grane? Czy Palion zrobił sobie tutaj ukryty jakiś portal? Czy po prostu to jest jakiś żart? Takie rzeczy nie istnieją w Minecraft. Co jest grane? Czemu Palion ma portal do Matrunerowic na swojej wiosce?
To jest nie do przyjęcia. Dobra, czekaj, wychodzę stąd. Okej. Nie wiem, nie... O, patrz, nie można stąd wyjść. Okej, już wyszedłem. Słuchajcie, to jest dosyć dobrze tak w miarę ukryte, słuchajcie. I wydaje mi się... Oj, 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 dobra, on tutaj przechodzi. Wydaje mi się, że matruner może o tym nic nie wiedzieć. To było... Nie wiem, co tutaj się dzieje właściwie. Słuchajcie, napis palion zniknął w ogóle. Nie wiem dlaczego, nie wiem jak. W ostatnim odcinku był, teraz go nie ma. Ale nie. Palion ma przejście do matrunera wioski, ze swojej wioski, ze statku. To jest nie do pomyślenia, co się dzieje ostatnio. To jest dla mnie naprawdę trudne w ogóle do wyobrażenia. Nie wiem, jaka jest teraz wasza na to po prostu reakcja? Napiszcie na dole w komentarzach, jak waszym zdaniem to mogło się w ogóle udać, bo to jest niemożliwe. To trzeba naprawdę być jakimś, normalnie, nie wiem. Ojejku, on tutaj jest przy mnie praktycznie. Trzeba być jakimś po prostu, nie wiem. No nie wiem, no nie wiem. Brakuje mi słów teraz, żeby to opisać, słuchajcie. Brakuje mi na to słów. Ja sobie tutaj wycofam jakby. Sprawdźmy właściwie, czy coś przy okazji też się zmieniło w Matrunerowicach, słuchajcie. Okej, tutaj coś jest zamknięte. Nie wiem za bardzo co. Co tutaj jest zamknięte? Kto tutaj kogo zamknął? Co tam jest? Co tam jest? Idę to sprawdzić, dobra. Ej, ale nie, ja nie mam słów w ogóle. Okej, to jest villager. Okej, dobra, czyli matruner albo palion muskołował tutaj villagera. Oni albo sobie pomagają, albo w ogóle palion robi to wbrew wiedzy matrunera. Napiszcie, jak jest waszym zdaniem, czy matruner wie o tym, co się dzieje w jego wiosce i o tym, że palion w ogóle wbija do jego wioski. Czy matruner o tym wie? Napiszcie, jak może być. Nie wiem, czy coś możecie coś zasugerować, jeżeli wiecie. Ja naprawdę jestem ciekaw właśnie tego, czy oni ze sobą współpracują, czy to jest na zasadzie takiej, że matruner o niczym nie wie. Okej, palion sobie znowu tutaj lata. Słuchajcie, mi nie zostało dużo niewidki. Ja muszę w tym momencie szybko znikać, bo jeżeli on mnie teraz tutaj zauważy, to będzie naprawdę lipa. Jest tyle niewiadomych, co odcinek pojawia się coś nowego, jakieś kolejne pytanie. Więc mam nadzieję, że w końcu ktoś mi wytłumaczy, o co tutaj chodzi, bo to już zaczyna być lekka przesada. Ja bym chciał, żeby wszyscy wrócili na Wojanowice, byli sobie razem, a nie żeby takie rzeczy się tutaj działy. Co jest grane w ogóle? Ja nie wiem, to wszystko jest tak skomplikowane. Ja po prostu wychodzę stąd, wychodzę i kończę ten odcinek. Pamiętajcie subskrybować, żeby nie przegapić kolejnego filmu, w którym mam nadzieję dowiemy się jeszcze większej ilości rzeczy, bo póki co, no w sumie mało rzeczy się dowiadujemy, ale przynajmniej się staramy, więc subskrybujcie, żeby was nic nie przegapiło, bo sami widzicie, co się teraz dzieje. Oczywiście sklep macie w pierwszej linijce opisu, więc zapraszam wojanshop.pl, a ja się z wami żegnam. Tylko to mi właściwie pozostało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!